Witam Ciebie bardzo serdecznie na Wdzięcznym Sercu. Przed nami wyjątkowo ciekawy odcinek, dlatego że dzisiaj powiem Tobie, uchylę rąbka tajemnicy, z czego dokładnie składa się pierwszy kurs online Wdzięcznego Serca, czyli co konkretnie zastaniesz, co takiego otrzymasz, kiedy złożysz zamówienie na ten kurs. No to co? Zaglądamy do środka kursu. Zaczynamy. Kurs online w zgodzie ze sobą i Bogiem, część pierwsza, to pięciodniowy kurs. Zawiera pięć filmów kursowych, po jednym filmie na każdy dzień, pięć ćwiczeń, po jednym ćwiczeniu na każdy dzień. Tak więc jak łatwo się domyślić, pomogę Tobie postawić pięć kroków, które ostatecznie doprowadzą Ciebie do życia w zgodzie ze sobą i Bogiem, do życia we własnym i Bożym stylu, a nie pod presją oczekiwań innych. Właśnie pomagając Tobie, przeprowadzając Ciebie przez tą drogę, pomogę Tobie znaleźć się w miejscu, w którym jesteś wolny od tego, co myślą inni, a żyjesz tak, jak Ty tego pragniesz, zgodnie z tym, co dla Ciebie jest najważniejsze. Zacznijmy więc od filmów kursowych. Tak jak już powiedziałam, na każdy dzień kursu otrzymujesz jeden film, który trwa około sześciu minut. Każdy rozpoczyna się od krótkiego wprowadzenia, w którym mówię Tobie coś więcej o kroku, który dzisiaj postawisz, o zagadnieniu, które dzisiaj będziemy przepracowywali. Następnie przygotowałam dla Ciebie część teoretyczną, gdzie tłumaczę Tobie najważniejsze pojęcia, podaję definicje. Jest to taka wiedza w pigułce. Dowiadujesz się tylko tyle, ile jest Tobie potrzebne do tego, by wiedzieć, jak kolejny krok postawić. Potem dzielę się z Tobą różnymi przykładami z życia codziennego, schematami, w których widzisz czarno na białym, jak zachodzi dany proces w Twoim życiu, jak wygląda dany problem, z którym się obecnie zmagasz. Oprócz tego mam też dla Ciebie ciekawe grafiki. Bardzo chciałam, żeby ten kurs był po prostu przyjemny do oglądania, ale też ciekawy i bardzo konkretny. I wydaje mi się, że właśnie taki jest. W każdym filmie kursowym nie może zabraknąć wskazówek do ćwiczenia na dany dzień. Podaję Tobie konkretne wskazówki, jak masz wykonać dane zadanie, no i oczywiście mówię Tobie o tym, jaki jest cel danego ćwiczenia, czyli co konkretnie osiągniesz, wypełniając je.
Przygotowałam też dla Ciebie pytania pomocnicze, które pomogą Tobie odpowiedzieć na kwestie, które Ciebie nurtują, z którymi przyszedłeś na ten kurs, znaleźć Tobie rozwiązania dla różnych spraw. Mówiąc krótko, naprowadzą Ciebie na to, jak masz uzupełnić to ćwiczenie, ale przede wszystkim jak potem te zmiany, które odkryjesz, które zaplanujesz, wprowadzić do codzienności. Przechodzimy teraz do ćwiczeń, które zebrałam dla Ciebie w zeszycie ćwiczeń. Musisz je samodzielnie wydrukować, tak żeby móc je uzupełniać każdego dnia na papierze. To niezwykle ważne, żeby mieć te ćwiczenia przed oczami, żeby je uzupełniać, rysować, wypisywać, bo właśnie dzięki temu rozwiązania same będą przychodziły Tobie do głowy, będą zakorzeniały się w Tobie. Będzie to też dla Ciebie motywacja do tego, żeby wprowadzać je do Twojej codzienności. Dlaczego? Dlatego, że kiedy masz coś na papierze, to staje się częścią Twojej rzeczywistości i tym samym staje się zobowiązaniem do tego, żeby to wprowadzać w życie. Ja sobie wydrukowałam te ćwiczenia i zbindowałam, żeby wszystkie mieć w jednym miejscu, uporządkowane, mieć potem łatwy dostęp do nich, powracać do nich. Bardzo serdecznie Ci taką formę polecam, dlatego że również przygotowałam dla Ciebie okładkę do tego zeszytu ćwiczeń, żebyś właśnie mógł samodzielnie skomponować sobie taki zeszyt. W środku znajduje się wiele, wiele ciekawych ćwiczeń na każdy dzień kursu. Ćwiczenia są proste w zrozumieniu, proste w uzupełnieniu. Są też ładne wizualnie, działają na Twoją wyobraźnię. Te ćwiczenia właśnie temu służą, żebyś Ty wiedzę, którą pozyskujesz podczas tego kursu, mógł przekuć w Twoją codzienność i wykorzystać w konkretnych sytuacjach Twojego życia. Oprócz tego w kursie znajdziesz również notatki z wiedzą w pigułce zebraną z każdego filmu kursowego, tak żebyś mógł mieć te najważniejsze informacje w jednym miejscu uporządkowane. Oprócz tego mam też dla Ciebie spis treści na zegarze, czyli mówiąc krótko czasówki, dzięki którym będziesz mógł w łatwy sposób powracać do różnych momentów filmu, e, które są Tobie potrzebne. Jeżeli na przykład będziesz miał jakieś wątpliwości, jak wypełnić dane zadanie, zawsze będziesz mógł wrócić do takiego spisu treści, e, odczytać konkretną minutę i sekundę i właśnie na niej włączyć jeszcze raz ten film, wysłuchać jeszcze raz wskazówek, może pytań pomocniczych. Myślę, że jest to bardzo przydatne narzędzie.
Zachęcam Ciebie do zajrzenia na stronę internetową wdzieczne serce kropka com ukośnik kurs. Tam właśnie więcej informacji o kursie, ale również formularz zamówienia. Tam właśnie możesz zamówić ten kurs. Jeżeli wciąż za mało Tobie jeszcze informacji, możesz zadawać jak najbardziej pytania, czy to w komentarzu, czy w wiadomości prywatnej, z chęcią na, na nie wszystkie odpowiem. No i też e, zachęcam Ciebie, żebyś wracał do poprzednich odcinków, w których więcej mówię o tym, e, o czym właściwie jest ten kurs, a przede wszystkim dla kogo jest skierowany. Jeżeli jeszcze zastanawiasz się, czy jest to dla Ciebie, ostatni materiał, Żyjesz pod presją oczekiwań innych, tak się nazywa. Tam właśnie mówię, dla kogo konkretnie stworzyłam ten kurs. Tak więc jeżeli odnajdziesz się w tych słowach, ten kurs jest zdecydowanie dla Ciebie. Przypominam, że cały czas jeszcze jesteśmy w czasach przedsprzedaży, kiedy to trwa promocja na ten kurs minus dwadzieścia procent. Korzystaj. No i do zobaczenia już niedługo. Be grateful.